Lata dwudzieste, polska produkcja. Teraz pokażę Wam, w jakim były one tragicznym stanie. Jedne były w lepszym stanie, drugie były w gorszym stanie. To, że wystąpiły na nich pęknięcia, zmęczenia materiału, to dlatego, że były źle wydrykowane. Tylko jeden był źle wydrykowany, albo może dwa, a reszta były zrobione perfekcyjnie, dlatego wytrzymały te ponad sto lat. Tutaj możecie zobaczyć, w jakim one były tragicznym stanie. Ktoś próbował naprawiać. To jest bardzo ciężkie lutowanie. Cyna się rozpływa. Robi się to bardzo, bardzo ciężko w przypadku pęknięcia. Uprzednio zostały wyczyszczone, usunięty został lakier. Tak jak widzicie, brakowało też wyściółek, paski pozrywane. Też hełmy były niewygodne, bo były źle przylutowane mocowania do wyściółki. Tu widzicie popękania, to właśnie wyszło ze złego drykowania. Jedna część hełmów była z elementów, a jedna, niektóre były z, z całości. Te, które są zrobione z elementów, to są najpiękniejsze polskie hełmy. Na końcu zobaczycie taki jeden z najpiękniejszych polskich hełmów. Samo wypolerowanie, nabłyszczenie spowodowałoby to, iż hełmy wyglądałyby jeszcze gorzej niż teraz, ponieważ błysk wyciąga wszystkie niedoskonałości. Dlatego trzeba było grzebienie odlutować, wymienić wszystkie połączenia cynowe, gdyż po pewnym czasie przychodzi choroba cynowa, puszczają one. Trzeba było dorobić brakujące kapselki, a też dorobić wyściółkę w środku. Wyściółkę osadza się na obręczy stalowej i taka obręcz, jak w oryginale, też została dołożona. Koniecznością było właśnie odlutowanie tych wszystkich grzebieni, bo bez odlutowania grzebienia nie da się wyprostować.
Ten hełm składa się z czterech elementów blaszanych: przód daszka, tył daszka, skorupa i grzebień. Usuwanie wgniotek i prostowanie na całości zlutowanej spowoduje to, iż luty będą pękać. Dlatego musiał być rozlutowany do części składowych. To jest najpiękniejszy model, wzór polskiego hełmu międzywojennego. Charakteryzuje się on długim przednim daszkiem i długim tylnym daszkiem oraz wyższym grzebieniem. Widzicie hełmy odnowione, było z nimi naprawdę bardzo, bardzo dużo pracy. Dwa lata temu koszt odnowienia kompletnego z doróbkami, przeróbkami jednego hełmu to było osiemset pięćdziesiąt złotych brutto z rachunkiem. Niekiedy strażacy ochotnicy składają wniosek do gminy o dofinansowanie odnowienia, ale z tego co wiem, gminy niektóre mogą niechętnie się na to godzić, ponieważ te hełmy są wykorzystywane przy warcie, przy grobie pańskim w czasie świąt Wielkiej Nocy. A jak wiecie, urząd Boga nie uznaje, więc mogą być z tym problemy. Ale jak wojna, to Bóg, honor i ojczyzna. Przykładem tego jest to, iż Stalin przywrócił religię, prawosławie oficjalnie w trakcie drugiej wojny światowej, no bo to pomagało w werbowaniu żołnierzy i podnosiło morale. Na razie wojny w Polsce nie ma, no to urzędnicy, żołnierze, policjanci zwracają się do księdza na pan, per pan, ale jak już wojna będzie, no to wtedy będzie proszę księdza i wtedy religia będzie potrzebna, no bo wiadomo, Polska kraj katolicki, żołnierze też niektórzy katolicy mogą być, więc wtedy już Pan Bóg będzie uznawany oficjalnie, jego świętość.
Oczywiście uznawany politycznie na potrzeby wojenne, a potem wszystko wróci do normy, czyli tak teraz. Jak widzicie, wyszło idealnie. Wyglądają tak, jakby wyszły od producenta w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. A może nawet troszeczkę lepiej, bo paski już są lepsze i wyściółka jest skórzana, a nie materiałowa. Ja hełmów nie lakieruję, dlatego żeby nie psuć tego, jak wyglądało to, gdy wyszło od wytwórcy, ale by strażacy mogli sobie je łatwo przepolerować. Wylakierowanie jest ładne na chwilę, ale jak lakier odpadnie, jest potem problem. Trzeba cały usuwać. A usunięcie lakieru to i też uszkodzenie powierzchni wierzchniej, uszkodzenie mosiądzu, a to jest tak cienka blaszka, że nie da się tego szlifować. Trzeba się z tym obchodzić bardzo ostrożnie. No i ważne jest też przechowywanie, żeby w suchym pomieszczeniu, gdzie nie ma gwałtownych zmian temperatur. Trzymanie mosiądzu w pomieszczeniach, gdzie są jakieś jonizatory, ubogacacze przez mikrodawkowanie ozonu powoduje uszkodzenie mosiądzu, od razu mosiądz ciemnieje. Część z Was dotrwała do końca filmu. Jeszcze wiadomo, przymiarka musi być, czy tam nic nie gniecie, bo to jest ważne, żeby nie gniotło w czoło mocowania od wyściółki, tak jak to w niektórych hełmach, na co zwracają uwagę strażacy. Na koniec trzy cztery razy woskowałem specjalnym woskiem mosiądz, żeby nie przywierała do niego woda, żeby się dłużej trzymał. No i oczywiście dałem instrukcję strażakom, jak mają się z nimi obchodzić. Może uda mi się ruszyć z produkcją nowych hełmów strażackich mosiężnych. Mam już pewne elementy przygotowane, no ale tak zbieram się, bo ciągle jakieś inne roboty, inne roboty, a to, co chcę robić, to jakoś samo mi ucieka.